Hejka, witajcie dzisiaj na kanale. Dzisiaj spędzimy 12 godzin, czyli cały dzień na tym jachcie, który stoi za nami. Jacht jest od Czarka.
Tak, dziękuję, że to powiedziałeś w końcu, żeś to powiedział.
Tak, musiałam to przyznać.
You just have to say that you're fine.
No dobrze, więc spędzimy cały dzień na tym jachcie i to w sumie tyle. Takie jest rozpoczęcie tego filmu, bo nic więcej nie mam do powiedzenia, reszta się będzie działa na jachcie. I konkurs Natsujuicy trwa do 15 lipca. Wszystkie informacje znajdziecie w opisie tego filmu. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, wpadajcie na kanał Team X, dlatego że tam cały czas pojawiają się filmy z Chorwacji. Link do kanału naszego Team X znajdziecie w opisie tego filmu, ale wydaje mi się, że jak wpiszecie w wyszukiwarkę, to też znajdziecie. Pa!
Ładnie! O, ja mogę posterować przez chwilę. Mam pytanie, czy to jest łazienka, bo chce mi się trochę siusiu.
Ale tu ładnie!
No i jak wam się podoba mój jacht? Fajnie? Dziękuję. Starałem się dla was.
A kiedy robiłeś prawko?
Gdy byłem w łonie matki.
Ej, w ogóle nie wiem, czy zauważyliście, ale my wszystkie jesteśmy już tak prawie fajnie ogarnięte na klipik. Bo przy okazji klip dzisiaj nagrywamy.
Pięknie dziewczyny wyglądacie wszystkie, naprawdę. Chciałem wam powiedzieć, że jesteście bardzo wspaniałe, naprawdę.
Ja sobie rezerwuję scenę przy tym, za serem.
Nie, to ja.
To ja.
Nie, to To jest mój jacht.
ja już powiedziałem pierwszy. Ale ja powiedziałem pierwszy i
To jest mój jacht.
Ej, ale to jest jacht z Czarka.
To jest ten twój kolega kapitan?
Stary, jakby to był mój kolega kapitan, to byśmy się za...
No i co, dziś też ich prankujemy, że się rozwalił jacht, czy nie?
Nie wiem, czy już uwierzą w kolejny taki prank. Myślę, że nie.
Do trzech razy sztuka. Ej, bo znowu coś się dzieje z silnikiem.
Jak, co ty gadasz?
No serio.
Nie.
A wy w telefonach, jak zawsze.
No wiesz jak jest, praca influencera nawet na jachcie za 500 000. Słuchaj, Leksiu wchodzi, nie? Tutaj przesunę się, przesunę i siadł i nagle jest taki trak, co nie? A pan tak spojrzał, a on it's okay, it's okay. Już chciałem powiedzieć tylko, że wiesz, na okulary siadł czy coś, żeby nie było jakiegoś mandaciku.
How much is this yacht worth? How much is it?
Now use it one.
Yeah.
Maybe 300,000.
300,000 euros. Okay. Jakiś milion używany tak.
But this is from 2006.
How much was it worth when it was new?
Maybe million and two, three.
Nowy kosztuje milion euro. 4 miliony złotych, 4, 4, 4 200. No nie wiem, po ile teraz euro stoi, ale jakoś koło 4.
Witam serdecznie. Przybyłem tutaj, żeby usiąść. Fajny port.
Właśnie to samo mówiłem przed chwilą, że takie coś mnie jara, a nie
Jeszcze.
Czaro chilluje bombę.
Tak, moi drodzy, jest tutaj strefa chill out, moi drodzy. Naprawdę jest cudownie tutaj. Wiecie, co tu można byłoby zrobić? O, to są stópki Patrycji. Bardzo ładny widok. Zobacz, pokaż im. Moi drodzy, dla niedowiarków, to jest mój statek, mój jacht. Ja tutaj mam pełną kontrolę. Ja tutaj prowadzę.
A zamówisz Uber Eats? Taką pizzę, bo zobacz, masz telefon.
Uber Eats nie domawia.
Ale masz telefon, stary. A ja zapłacę, tylko zamów.
Ale stary, tu w Chorwacji nie ma Uber Eats Water. See ya. Mogę ewidentnie stary mój ziomal może przyjechać na drugim jachcie i ten, z jedzeniem stary przyjechać, chcesz?
No.
Hola, Oscarito. Can you ready nam nigra? With pizza. Seven pizza? Margarita?
Capricciosa, capricciosa.
Capricciosa. Trio capricciosa and margarita.
I sos czosnkowy jeszcze.
Sauce giralty. Okay.
I bez oliwek, bez oliwek.
Without oliva. No, no, no. Thank you, thank you. Yeah. See ya. Bye, bye. Będzie za 15 minut.
O, opalanko, opalanko.
Opalanko! My tutaj sobie w międzyczasie nagrywania klipu opalamy się, korzystamy ze słoneczka i jest naprawdę pięknie. Mega doceniam to, że tu jesteśmy. Serio, jestem mega szczęśliwa.
Powiem wam, która jest godzina, żeby było, wiecie, informacyjnie. Jest 13:58, czyli jeszcze dużo czasu przed nami.
14.
Jeżeli mamy...
Idziemy na jakiś obiad?
Tak, zamówimy pizzę.
Przywiozą nam tutaj na drugim jachcie.
Jaką pizzę zamawiamy? Najlepsze jest to, że Karol i Patty myśleli, że to prawda, bo <laughs> Piotrek mówi, no dawaj, no jaką pizzę chcecie? I oni myśleli, że naprawdę przywiozą nam pizzę na środek morza.
Ej, a...
A wiecie dlaczego? Bo w tym teamie wszystko jest możliwe. Jak, kurde, helikopterem. Ja myślałam, że serio nam takie pakuny pizzy zaraz tutaj zrzucą i mleko do kawy mrożonej.
I mleko. Tak.
Ej.
Dobra, ale nie no, ogólnie to powiem wam szczerze, że to jest najbardziej chillowy klip, jaki nagrywaliśmy dotychczas, bo nagraliśmy kilka ujęć dopiero, nic nie robimy.
No, jest zajebiście.
Ale będziemy go nagrywać 4 dni, więc to jest nie minut.
Tak, ale my sobie po prostu, wiecie, puszczają muzykę, oni latają z tymi kamerami, a my tam tańczymy i jakby niby jest to nie, że męczące, to jest po prostu fajne, no.
My się chillujemy. Tak. O, właśnie mój film wyszedł na kanał, muszę dodać teraz swipe upa, więc widzimy się potem.
O, wstałeś już?
Pa! No i witajcie, mamy aktualizację, jest godzina 15, my teraz zmieniamy położenie, płyniemy gdzieś na plażę. Nie przejmujcie się dalej, będziemy na jachcie na tej plaży, tak mi się wydaje przynajmniej. Widzę, że już powoli wszyscy są lekko zmęczeni tym słońcem i tym ciepłem, tylko ja mam tyle energii, bo ja po prostu czerpię energię ze słońca, stary. Serio, ja mam coś takiego, że jak ja mam słońce, to ja jestem pełna siły i energii.
I mogłabyś nigdy nie spać.
Zawsze tak mam.
Jakbym miała...
Jakby cały czas słońce było.
No, wtedy bym kompletnie o wiele mniej spała niż śpię teraz. A widzę, że na przykład dużo, w sensie większość osób jak jest słońce, to się męczy, wiesz, siedzi gdzieś w cieniu i tak dalej, a ja cały czas w słońcu siedzę. I się mega opaliłam już w ogóle. Dobrze, więc teraz spotykamy się w wolnej chwili. Jako że tu jest łódź Czarka, Czarek teraz nas oprowadzi po łodzi.
Kapitan, kapitan, Czarek.
Cześć, cześć, cześć Morgan, kapitan. Dobra, oprowadź nas po swojej łodzi.
Dobra, od czego chcesz zacząć?
Od czego ty chcesz?
Tutaj mamy kąt. Tak jakbyś część domu miałabyś tam, że tak powiem, taki przedsionek hall, nie? To tu jest coś takiego. Tu możesz sobie usiąść na kanapie, troszeczkę wychillować. A więc tutaj mamy salon, tu jest nasz salon.
Mhm.
Jak widzisz, ładnie wykończony.
Tak, bardzo fajnie, no, podoba mi się.
Ładnie, nie? I co, tutaj można sobie usiąść, tu jest taka strefa, <laughs> o, kelnerka, <laughs> nawet proszę bardzo. I tutaj jest strefa taka, wiecie, taki VIP wypoczynek, tu możesz sobie odpocząć, impreza, różne takie rzeczy.
Dobrze.
Tu mamy ster, tu mamy ster.
No fajnie, fajnie, ale czyli są dwa stery, bo jeden jest u góry, drugi na dole, tak?
Tak, wiesz co, w razie gdyby padał deszcz, czy coś byłoby nieładna pogoda, to tutaj możesz wsiąść za ster, tu jest w środku, tutaj nic jakby, wiesz, nie przeszkadza. Dobra, idziemy dalej. Mamy taki, powiem, gościnny, że tak to ujmę, sypialnię, nie? Tu dla dwóch osób, jak ktoś chce, mogą w trójkę spać, ale głównie było z myślą, żeby dla dwóch osób była. Tutaj mamy kolejny, tylko tutaj jest schowek.
Tu co jest? No.
Aktualnie tu mam rzeczy, nieposprzątane jest, ale łóżko piętrowe tu jest tak to, nie?
Mhm.
I tu też dwie osoby.
O, spoko, czyli ogólnie ta łódź jest dosyć kilkuosobowa. O, i tu jest master bedroom, tak?
Tu mamy tak, tu jest strefa VIP, master bedroom, tak zwana...
I przypadkiem jestem tu ja z Karolem.
Zajebiście. <laughs>
<laughs> Nie no, żartuję, nie nakręcamy, kochani, nie nakręcamy.
A tak naprawdę...
Karol to mój... Ja go nie lubię nawet, wiecie?
Ja też jej nienawidzę, weźcie ją stąd.
No serio. Moi drodzy, nigdy nie byłam z Karolem i nigdy nie będę z Karolem i przestańcie nas shipować.
Już to mówiłaś ze trzy razy.
No. Serio?
<laughs> Wszystko ładnie wykończone, proszę bardzo, jeszcze łazienka też. Zobacz, zobacz.
Jest prysznic nawet.
Tutaj był pół roku temu, pół roku temu to był remont, nie?
To jest mocne, patrzcie to. I normalnie tu jest prysznic, czaisz?
Tak.
Mocna paska.
I tutaj mamy, to nie jest tak, że się myjesz wodą słoną, tylko pod kabiną mamy tutaj zbiornik takiej czystej wody i normalnie możesz się umyć. Jest boiler, możesz sobie gorącą dać, możesz dać sobie zimną.
Fajnie, jest nawet okienko.
Tak.
O, jest nawet jakiś robal. Wyjście dla szczurów, chodź, daj kamerę. A, dzień dobry. Ja teraz tutaj przejmuję. Patrzcie. Same stopy tu są. O co chodzi? To jest Pedro, to jest kamera boy.
No. A tutaj mamy naszych gości, panienki i chłopiec.
Tutaj... O, tutaj można zrobić jak ujęcie z Titanicu.
Dawaj, dawaj.
Trzymaj, jak wypuścisz, Czaro, ja muszę klip nagrać.
No, dawaj. Ja ją popchnę.
Czuję się jak Bóg!
Ja też się tak czuję codziennie. Mamy taką strefę, bo tu zamontowałem ostatnio pufy, bo narzekali, że twardo, twardo. No to wziąłem pufy i jest tutaj tak miękko, widzisz tutaj? Na opalanie, strefa na opalanie. Pokazujemy widzom wszystkie szczegóły.
O, to mogę wam pokazać mój tatuaż, który...
Podobno jest fake, nie?
Tak, jest fake, ale stwierdzam, że wygląda trochę cringe'owo, bo ja często zapominam, że go mam. Zobaczcie, jak na przykład wyglądam tak glamorous, co nie? I ten tatuaż.
Fajny.
Śmiesznie. No.
Tak, a ile ogólnie dałeś za ten jacht?
Za ten jacht?
No.
Ale szczerze?
Tak.
Szczerze, szczerze?
No.
1,5 miliona.
O kurde, to ty dziany jesteś.
No wiesz, tu i tu się tam gdzieś tam zarobi troszkę, nie?
Słuchajcie, nagniemy zasady i jedziemy zjeść pizzę.
Dokładnie tak, trzeba zjeść.
Jedziemy zjeść pizzę i nasza produkcja wymyśliła, że chcą ujęcia na plaży, więc no to nie jest nasza wina, to nie jest nasza wina, więc teraz płyniemy sobie mini jachcikiem, mini kuperkiem, popłyniemy sobie na pizzę.
Pontonikiem. Na jedzonko, no a potem wracamy z powrotem na jachcik.
Tak.
Signorina.
A, thank you, senior.
Thank you, thank you.
Jak emocje?
O panie, wiatr we włosach, co to jest?
Co to jest? No błogość, błogość, proszę państwa. Ja sobie tak przycupnę tutaj.
Wow. To jest dosyć zabawne, wow.
Zaraz się zacznie. Myślicie? Ej, dobra, tak przy okazji.
Nie, dla
Tak przy okazji to zostawcie subskrypcję na moim kanale i jeżeli pod tym filmem będzie 100 000 łapek w górę, to spędzę całą noc na pustyni, a co mi tam? Z Patrycją.
Z Patrycją!
Jesteśmy, wylądowaliśmy. Ja myślałem, że ten ponton, bo ogółem jestem z zawodu pontoniarzem i znam się trochę na pontonach. I ja myślałem, że on utonie, ale jesteśmy i będziemy jeść.
Ej, Karol, chciałbyś...
Tylko nie pizzę.
Ja nie chcę, bo ja będę brać całą salatkę, ale myślałam, że chcesz pizzę jedną i żebyśmy się podzielili.
A co bym chciał? A jest co innego niż pizza?
Ej, Karol!
Ja będę sałateczkę. Ej, dobra, masz jakieś pytania dla mnie, to zadawaj.
Tak, Uwaga, jako że jest trochę teraz chwila czasu, to zapytam się ciebie, Natalia, parę pytań, które zadają widzowie pod twoimi filmami.
No. A zapytaj. Mhm.
I pierwsze z nich na przykład brzmi, czy będą lody Teamu X?
Nie. Na ten moment nie planujemy lodów Teamu X, ale planujemy coś innego.
Nie będą.
Bo właśnie piłem ten plastikowy.
A zdradzisz coś więcej?
I can't, ja nie mogę. Jedyne co mogę powiedzieć to, że planujemy, mam nadzieję, że to dojdzie do skutku, ale planujemy zrobić coś, co będzie również do spożycia.
Kurde. Dobra, uwaga, kolejne pytanie. Ile ważysz? Chcesz na to odpowiadać?
No spoko. Wiesz co, ja rzadko wchodzę na wagę, ale ważę 49 kilo teraz.
49?
No.
A ile masz wzrostu?
1,60 m.
I jeszcze fajne pytanie, ulubiona marka auta.
Mercedes i Kia. Picanto najlepsze. No. Jakby to Nitro oglądał, to by był ten. Mercedes tylko dla wieśniaków.
Jak dołączyłeś do pierwszego teamu? Nie wiem, czy odpowiadałaś już kiedyś na to pytanie, czy nie?
Jak dołączyłam? Stuart, ja się znałam ogólnie ze Stuartem już dosyć długo. No i ogólnie to tam widzieliśmy się i tak gadaliśmy, a potem do mnie napisał, czy bym chciała ogólnie dołączyć i że... No i tyle.
A teraz pytanie ode mnie.
No.
Jaki ty masz kolor oczu?
Nie wiem.
Tak patrzę i co to jest za kolor?
Nie mam pojęcia. Jest dziwny, taki zielono-brązowy, zależy jakie światło pada. No. Ale teraz mam taką chillerkę, bo teraz jest tak fajnie, rzeźko, przyjemnie i wiem, że sobie zaraz zjem jedzonko pyszne.
Ja mam pytanie, bierzecie jakąś pizzę, czy może jakieś owoce morza?
My bierzemy jakieś owoce morza.
To biorę frutti di mare w ciul.
Ja też biorę.
Spaghetti?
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 Spaghetti! Frutti di mare!
Wielka! Wielka spaghetti!
I aperol!
Ej, wielka bierzemy. Czy to Ember?
Czy to Ember Gloss?
Czy to ona?
Co tu robi
Daj mi spróbować, daj mi spróbować. Czy to ta konsystencja, ten zapach i ten kolor?
Maciek chce sprawdzić.
Ember.
Czy to jest Ember?
Myślałem, że zrobisz bardziej
It's a great.
Nie typy, gdy podjeżdżam nowym Lambo. Natsu bad bitch, Natsu wygląda jak Kendo. Natsu boss bitch, tak jak Barack Obama. Nie masz teamu, nie masz stylu, no a Natsu Obama. Jestem Natsu, jestem bad bitch, nie mam czasu na to, żeby gadać z tobą bez potrzeby. A twój chłopak patrzy, kiedy ja wychodzę z toalety. Na sobie mam tylko skiety, Natsu naciskam przyciski. Moi ludzie to rakiety!
Czaro, Czaro to nie twoja liga NBA.
Dawaj mnie!
Nie!
Ja coś
Nie, piona!
I love you!
Wpierdzielamy się na jacht, ale dostaliśmy zaproszenie, żeby nie było.
Opowiem w ogóle, co się stało. Szliśmy na własny jacht, który jest tam. Leciała piosenka Je PiS i pan się spytał, czy można zdjęcie i zaprosił nas na własny jacht.
Ej, ja muszę ściągnąć teraz buty.
Ale giga potężny jacht, nie wiem, co się dzieje, ale jest ekstra.
Najgorsze! Nie zdążyliśmy nagrać ujęć na plaży, dlatego wracamy teraz na nasz jacht. I tyle.
Co na ty robisz?
Fotę! Robię fotę. Nie, tu mi się nie podoba pod słońce. Spróbujmy jeszcze zrobić takie, w sensie, że ty staniesz tutaj.
Jeśli chcecie zobaczyć te fotki, wpadajcie na Instagrama.
Na mojego Instagrama wpadajcie, dokładnie tak. A my zaraz w ogóle będziemy skakiwać do wody. Na ujęcie na klip i to ma być one shot. Ciekawe, czy wyjdzie? Wyjdzie?
Wyjdzie.
Wyjdzie.
Ale zajebiście to wygląda przy zachodzie, tak, zobaczcie.
Ej, słuchajcie, to wszystko. SPĘDZILIŚMY CAŁY DZIEŃ NA TYM JACHCIE. On sobie teraz właśnie odpływa. Pa, pa.
Pa, Miraculous!
Bye. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. 100 000 łapek w górę i spędzę noc na pustyni.
Jezu, chłop, muszę cały dzień z nami spędzić.
Ze mną <laughs> będziemy spały w
Z Patty. Tak. Ej, serio, zrobimy to, nie?
Na pustyni Błędowskiej.
diamentowym namiocie.
Tak, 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 dokładnie tak.
Zrobimy sobie taki dowalony namiot, tak?
No i zostawicie subskrypcję na kanale, wpadajcie na nasze Instagramy, wpadajcie na nasze, bo nikogo innego tutaj nie ma, więc sorry.
Nikt tutaj się nie zainteresował.
Tak. Co?
Chciałem się powiedzieć do kamery, że tak współczuję temu gościowi, że on dzisiaj cały dzień musiał z nami spędzić i nas słuchać.
Mocno, no.
Ale był bardzo miły i fajnie.
Serio.
Tak.
Fajnie spędziliśmy czas, serio.
Tak, to prawda, był mega miły.
No i to tyle, więc pa, pa!